Hello, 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 kryptoświry. Dzisiaj mamy siódmy dzień tygodnia, zatem <laughs> słowo na niedzielę. A w słowie na niedzielę przede wszystkim pierwsza informacja to taka, że <laughs> tak, wiecie dobrze, ja nie jestem doradcą finansowym. Doradca finansowy to taki człowiek, który sobie gdzieś tam siedzi i coś pod nosem bredzi i jemu możecie pożyczyć swój hajs, którym on będzie obracał, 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 obracał i może się tak skończyć. Wracając do tematu, skoro już wiemy, że ja nie jestem doradcą, pamiętajcie, że te filmy pokazują Wam tylko moje przemyślenia. Jeżeli oczywiście Wam wszystko w nich pasi, no to zapraszam do dalszej wspólnej edukacji. A w dzisiejszym wideo, słuchajcie, oczywiście Święta Trójca, czyli Cardano rano, <laughs> chociaż już rano nie jest. Później zajrzymy na Ethereum, bo tutaj się podziało to, co się wspominało ostatnio. I na końcu uderzymy w Bitcoina, ponieważ dziś Bitcoin będzie na końcu, bo ja tak mówię. <laughs> A tak na serio nie dlatego, że ja tak mówię, tylko on też uderza po części w dzisiejszą tematykę, czyli strategię DCA, czy tam DCA, bardziej łopatologicznie, oraz stablecoiny. Także bez zbędnego nawijania makaronu lecimy z tematem. Dobra, to lecimy. Słuchajcie, Cardano. <laughs> Cardano kupuj rano, tak kiedyś mówiłem, natomiast no, na to oczywiście nigdy nie ma reguły, ja się śmiałem i po prostu jedyne, co możemy powiedzieć o Cardano, bo ten przegląd w ogóle dzisiejszych walut będzie szybki, żebyśmy się ze wszystkim zmieścili w sensownym czasie, bo wiem, że trzymacie ręce pod pośladami i wam gorąco, <laughs> ale niestety są tacy, którzy trzymać te łapki tam muszą troszkę dłużej niż inni. Weszli w złym miejscu, ok, ale dzisiejsze rozwiązanie, o którym Wam powiem, dlaczego musicie mieć stablecoiny i jak to ewentualnie wykorzystać, myślę, że Wam troszeczkę pomoże. Cardano na razie na 4-godzinnym wykresie, czy tam 4-godzinowym, nie wiem, nadal musicie mnie poprawić, robi zawrotkę na długoterminowej średniej kroczącej, no i coś tu się nam wygładza ten spadek. No próbuję Cardano, to próbuję, próbuję, ale gra w takim range'u, czyli tu bum, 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 odbijamy się, odbijamy, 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 odbijamy i jak już gdzieś tu jesteśmy, pukamy do bram niebios, to pff, i po imprezie. Zawsze coś. Znacie to pewnie, ale co Wam chcę powiedzieć tu o Cardano? Ostatnio powiedziałem, jak byliśmy bodajże na tym etapie, że wybitka jest fajna, wszystko super, tylko obawiam się, że Cardano się cofnie. I no i niestety jesteśmy piętro niżej, tak? Byliśmy na piętrze pierwszym, teraz jesteśmy na parterze. Tu też będziemy grali w range'u. Można grać krótkie trady tu, takie rymcyk, pymcyk, albo czekać na dłuższe ruchy, bo one się też mogą pojawić. Natomiast ci, którzy Jak widać, wyłapali dolne odbicie i poszli sobie tu, to jak widać zrzucili kasę i mają w nosie. Zrobili profit i dziękuję. Dobranoc, woda spuszczona, Kowalski ryczy. Tak bywa, tak? Dlatego ja zawsze powtarzam, że domalowywanie sobie kolejnych istotnych poziomów, i dzisiaj zrobimy to na Bitcoinie, zobaczycie, że nie kłamię, specjalnie poczekałem na nagranie, jest bardzo ważnym elementem, bo ci, którzy to robią i sukcesywnie albo rozwijają sobie Fibonacciego, oni wiedzą, że stąd wystartowałem. <laughs> Dobra. I nawet ja, widzicie, mówiłem w ostatnim filmie, że to może być dobry moment, żeby się zretestować i pójść do góry, ale może być też moment taki, że się tu spuścimy, spadniemy, bo tak brzmi lepiej, piętro niżej. Rozumiecie? Dlatego cenę zawsze ktoś może, że tak powiem, puścić jak wodospad w dół, tak? Ktoś po prostu stwierdza, że sprzedaje, to jest jakiś wieloryb, pójdzie ogromny wolumen, ruch ceny w dół i panika się zrobi. Może też być po prostu zwykła reakcja rynku, albo po prostu większość ludzi, która widzi to, co widzi jako większość, no i tak się dzieje z ceną, tak? Więc gramy sobie w tym range'u teraz. Powiedziałem i zawsze będę powtarzał, konsolidacje są dobre. Pompują paliwo, jak widać na dole, więc to zawsze może być ruch w górę. Zobaczcie, my nagrywamy odcinek od kilku minut, a Cardano zaczyna nam tutaj się coś rozwijać, tak? Patrzymy, popatrzcie, na godzinówce, no ta świeca tutaj zrobiła mały bałagan. Więc gramy w range'u, mamy konsolidację, zbieramy power, no i słuchajcie, no nic nie jest powiedziane, że za jakiś czas nam Cardano wyleci znowu do góry. Natomiast wy powinniście na krótkich ruchach łapać właśnie takie odbijanki. Tak? Ethereum, słuchajcie, Ethereum ostatnio ci, którzy oglądali ten filmik, gdzie on się zaczyna tam od nazwy Squid, <laughs> Squid, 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 to bardzo złe emocje wzbudza ostatnio i dostałem łapkę w dół, tylko jeszcze nie wiem za co, ale i tak dziękuję, bo to znaczy, że ktoś to oglądał. Krytyka jest fajna, trzeba umieć się z nią dogadać. Ja już się z nią dogadałem. Ethereum było w tym miejscu, mówiłem, że jest fajnie, wszyscy są na proficie i w ogóle i teraz czekamy, aż nam boom odbije i wyleci w górę. Co zrobiło? I wystartowało. Ja, co prawda, wskazywałem, że tu bym chciał przyładować torby, co nie zmienia faktu, że alarm ustawiony był, wyłapał, poszło w górę, dziękuję. Aktualnie kilka kolejnych procent na proficie. Mam nadzieję, że zaczynacie uczyć się wyłapywać te istotne momenty. Co prawda tąpło nam trochę mocniej niż byśmy chcieli, ale od razu jest nawrotka, nie? I teraz uważajcie, bo na dniówce to wygląda bajecznie. Zobaczcie, no respektujemy linię trendu, wiadomo, że są jakieś przepychanki tu poniżej, ale idzie naprawdę pięknie. Z tym, że tak, energia zaczyna mi spadać, RSI w kosmosie, Na wykresie 4-godzinowym historia już w ogóle rozwarta gęba. Ja na to mówię rozwarta gęba. Widzicie, to jest po prostu szczęka otwarta i to już dla mnie mówi o tym, pożarłem co mogłem, sayonara. I dlatego taki knocik i taka prawie że spadająca gwiazda, słuchajcie, mi to zaczyna tu na tym poziomie pokazywać, że tu możemy się poboksować, tak? I automatycznie już zaczynam myśleć o tym, żeby zrobić prawy, kopiuj, wkly. Dobra, zezwól, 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 nie panikuj. I bum. I narysowałem sobie kolejny poziom. Po co? Po to, że w którymś odcinku Wam mówiłem, że ja te poziomy przeciągam. Ja dzięki temu za jakiś czas, mając wykres przesunięty, nie muszę wracać i szukać istotnego poziomu, tylko mam go już na gotowo. I w tym momencie bum, pierwsza cofka, bum, druga cofka. Widzicie to? I tu mamy oczywiście podtrzymanie tych inwestorów, którzy szukają tych etapów, o którym ja ostatnio mówiłem, że cena nam tu zrobi cofkę. I bum do góry. Pytanie, czy tym razem się przebijamy, czy znowu łapiemy cofkę ceny. Rozumiecie? To trzeba umieć wyłapywać. Takie sytuacje, kiedy faktycznie mamy jakąś linię, którą prawdopodobnie zrespektujemy i byliśmy tu, powiedziałem, że spadniemy, tu się ładujemy w torby, idziemy do góry. Ja też będę niebawem osobą, która zrealizuje sobie zyski, bo zgodnie z tym, co powiedziałem, zrobiłem. Także Ethereum zgodnie z planem, natomiast nie obraziłbym się i przede wszystkim nie zdziwiłbym się, gdyby Ethereum zaczęło tutaj, podobnie jak Cardano, grać w range'u. Musi trochę pograć, nie może być ciągle w tradzie. Jeżeli jest teraz mocny moment, to też tak od razu nie zawróci. Natomiast chwilę przed dalszym ruchem w górę, nabranie mocy, skumulowanie hajsu będzie dobrą opcją, tak? I na koniec mamy Bitcoina. Ja przed chwilą zrobiłem na Ethereum to, co mówiłem, że zrobię na Bitcoinie, mianowicie kolejny raz powtarzam. Prawy, kopiuj. Prawy, wkl i teraz tako. Domalowałem sobie kolejny istotny poziom, tak? Zobaczcie, jak możecie sobie sami takie range wyznaczać i pod nimi grać. Nikt wam nie każe złapać Bitcoina tu i czekać, aż on będzie kosztował miliony, miliony, panie, za jednego Bitcoina kupię wszystko, co kupić można i jeszcze ciebie. No nie do końca, ale możecie robić krótkie ruchy i też wiele małych, krótkich ruchów powoduje, że jest radocha, nie? Też się hajs mnoży. Więc jesteśmy na tym etapie dzisiaj, że domalowałem sobie tutaj kolejną linię, dokleiłem ją.
metodą pracy niektórych z nas. <laughs> Ctrl C, Ctrl V. Dobra, jak tak pracujecie, pozdro, zazdro i wszystko fajne. Ale zobaczcie, mamy ten poziom respektowany już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, bo ostatnio było 5, ja wtedy liczyłem raz, dwa, trzy, pri, pamiętacie? I byliśmy tu, teraz jesteśmy tu. I teraz uwaga, USDT, USD, BUSD, czyli USDT, BUSD, te inne stablecoiny, do których zaraz przejdziemy, macie mieć między innymi, to jest pierwszy powód po co, żeby w razie W móc znaleźć taką oto okazję. Ciężko jest przeglądać wszystkie wykresy i wyłapać wszystko, co byśmy chcieli, ale czasami one są mega oczywiste. Wczoraj było to total ultra oczywiste, żeby tu wejść. I gdyby nie fakt, że kupiłem Ethereum, o czym mówiłem przed chwilą, to byłoby moje. Ten poziom dla mnie jest tak istotny, że ja tutaj, czy tutaj będzie, czy tu będę się doładowywał i zrzucał tutaj, dokładnie. Rozumiecie? To nie jest ATH, czyli all time high. To nie jest najwyższa wartość, ale już była respektowana, więc nie muszę czekać, aż tu dobiję. Gram sobie trade'a z dźwignią czy coś, tu się keszuję, dziękuję, dobranoc, sayonara, Jazz Barbara. Elo. I teraz lecimy z naszym tematem. Strategia DCA, czy tam DCA, polega na tym, tu zaraz przyjdziemy do tego, jeszcze to się po angielsku nazywa dollar cost
Averaging, averaging, averaging.
averaging, averaging. <laughs> Dobra, pogadałem z automatem, wiecie, o co chodzi. Strategia ta polega na tym, że jeżeli macie hajs, który chcecie przeznaczyć na inwestycje, to nie robicie tego w ten sposób, że słuchaj, słuchaj, Kazik, historia się powtarza, kupujemy FOMO, czyli tak, ten Marian mówił, że to w ogóle będzie rosło, no dobra, urosło, Kazik mówił, że to będzie rosło, dobra, urosło, ja to kupiłem, stary, to na pewno będzie rosło i woda spuszczona w klozecie. I teraz co wy możecie z tym fantem zrobić? Jeżeli kupiliście tutaj za full hajs, który mieliście, no to macie lipę. <laughs> Serio, biegunka, rozumiecie? To jest biegunka. Ja wiem, że ci, którzy teraz mają łapki pod pośladami, to właśnie tak niektórzy kupili Cardano, to wynika z waszych komentarzy. Trudno, zdarzyło się, ja też w ten sposób kupiłem czasem monetę. Bo były takie newsy na necie, że w ogóle to na bank pójdzie do góry, ale Chińczycy wtedy powiedzieli, że trudno, Bitcoin jest zły i cała giełda. Albo przyszła pandemia COVID-19, COVID-9, później Srowid 84 i COVID 1500, 100, 900 i też giełda zrobiła. No i trudno, tego nie przewidzimy. No rynek nam spadł. I co możemy w tym momencie zrobić? Jeżeli wpompowaliście w to na jeden strzał inwestycje, czyli mieliście 10 tysięcy, przykładowo 10 tysięcy polskich złotych i kupiliście Bitcoina, bo wszyscy mówili, że Bitcoin teraz jak już przebił poprzednie ATH, chłopie, to teraz będzie To the moon! Trudno, zamiast to the moon było to the piwnica. No jeszcze nie jest to the piwnica, bo mamy bardzo ładnie ogólnie utrzymane poziomy, natomiast cena spadła, tak? No i ten, kto kupił tutaj, a na pewno ktoś kupił, no raczej szczęśliwy z dzisiejszego wyniku no nie jest. Tym bardziej, jeżeli tego hajsa by chciał sobie wyjąć i kupić swojej żonie coś fajnego, albo koleżance swojej żony, albo może jej nie kupuje, to po prostu no sytuacja jest taka, że on tu ma zamrożony hajs, a tu chciałby go wydać, więc i tak musi czekać. No i dobra. Co on, jeszcze raz się pytam, może zrobić? Ma założone łapy, więc będzie z nimi czekał, aż cena się odbije. Natomiast mając strategię, znaczy stosując strategię DCA, nie kupujemy tu za całe 10 patoli. Rozbijamy to po prostu na 10 tygodni po patolu. Rozumiecie? Czyli tutaj jeden patol w tym tygodniu, za tydzień patol, za tydzień patol, za tydzień patol i tak sobie po tysiaczku, po tysiaczku inwestujemy. Co nam to daje? Daje nam to taką sytuację, że cena wejścia nie jest, załóżmy, te 67 tysięcy, tylko ona się uśrednia, bo kupujemy po niższej cenie. Cały czas ta sama kwota wejścia, tylko że kupujemy po niższej, tak? I kupujemy znowu po niższej, i po niższej, i po niższej, i po niższej. I cena wejścia nagle nie jest 66, tylko załóżmy jest 63. Rozumiecie? Bo wchodzimy po kolei, co tydzień dokupując po tyle samo, uśredniamy tą całościową cenę wejścia, co powoduje, że jak nam się cena odbija do góry, to szybciej jesteśmy albo na proficie, albo tniemy straty. Tak to działa. Czyli ci, którzy tu kupili jednorazowo, mają klopsa. Ci, którzy zaczęli tu kupować, to teraz zyskali, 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 zaczną zawracać. I oni będą mogli już tu realizować zyski, a wy będziecie nadal czekali na to, żeby w ogóle wyjść na zero. Żeby funkcjonować w ten sposób, musicie mieć co najmniej 10%, chociaż ja uważam, że to jest i tak za mało, 20% waszego portfela. Akuratnie w moim portfelu w tym momencie to jest 30 aż procent, to są stablecoiny. Jeżeli chodzi o Binance, to mamy na przykład, tak jak mówię, BUSD, nie wiem, gdzie tu było to USDT, USDT, tak, czyli to są stablecoiny, czyli one się łączą tak jakby finansowo się trzymają, próbują trzymać odpowiednika do USD, czyli tak jak USD słyszeliście w nazwie nawet dolara amerykańskiego. Jakie są plusy? No plusy są takie, że mamy cały czas w miarę stabilną tą cenę, tak? Dolar też się porusza, on też ma jakieś spadki, wzrosty, natomiast nie będzie to strzała 80% w górę, no, tak jak na krypto, lub 50% w dół, tak jak na Shiba Inu albo na Squid. <laughs> Powiedziałem to, nazwałem to jako krypto. <laughs> Rozumiecie? Tak to działa. Więc stablecoiny musicie mieć, żeby Albo wykorzystać je na takie okazje, jak są z Bitcoinem, czyli 50 raz uderzamy w ten sam pułap i jest duże prawdopodobieństwo, że cena się wybije, RSI leży, dużo energii, bo musi się odbić, musi, musi, nic nie musi, bo na giełdzie nic się nie musi, natomiast prawdopodobieństwo było duże. Albo możemy wykorzystać te środki do uśrednienia już jakiejś otwartej pozycji, żeby nie było chlip, chlip. Tak to działa. Jaki jest minus? Minus jest zawsze. Nigdy nie ma czegoś, co jest idealne. Gdyby znaleźć idealną strategię, słuchajcie, to nikt by nie pracował. Ja też bym nie pracował. Generalnie bym nawet nie nagrywał, bo bym po prostu, albo bym nagrywał jakieś śmieszne filmiki z Karaibów, jak skaczę do basenu, nie wiem, na przykład w shortach w myszki Miki. Chociaż w sumie co w tym złego? <laughs> No, także nie ma nic, co jest idealne. Dlaczego? Dlatego, że cena zaczyna spadać, a wy uśredniacie tu. Cena spada dalej, uśredniacie tu. Cena spada dalej, uśredniacie tu. Cena spada dalej, uśredniacie tu. I teraz tak, jeżeli cena zachowa się tak, jak zachowała się na Bitcoinie, czyli z 30 tysięcy, do których dobiła, poszybowała na nowe ATH, strategia uśredniania ceny spowodowała, że ludzie, którzy uśredniali tą kwotę, gdzieś już od tego etapu zaczęli zarabiać. To jest czysty przykład, no nie będziemy tu matematycznie liczyć wszystkiego od A do Z, natomiast zarabiali na pewno wcześniej niż ci, którzy tego nie zrobili i kupili na samej górze. No ale co gdyby cena nie zawróciła? Rozumiecie? Cena może spadać i spadać i spadać. Bitcoin też ewentualnie mógł spadać i spadać i spadać i spadać i spadać i kosztować, nie wiem, 5 groszy znowu. Tak? Oczywiście to dla mnie, ja tam nie uwierzę w to, że on mógłby taką cenę kiedykolwiek już jeszcze osiągnąć. I tak te 30 tysięcy to był naprawdę ultra desant i ja sam mówiłem głośno, że no, wtedy mówiłem, to jest naprawdę promka jak w biedrze. Natomiast z tym się trzeba liczyć, tak? Ta strategia wymaga niesamowitej cierpliwości, bo musicie, już dokładacie do stratnej pozycji. Powstało powiedzenie, które jest dość jasne, tak? Na rynkach nie kupuje się spadających noży, tak niektórzy mówią, bo tak mówią często przeciwnicy tej strategii, tak? Nie kupuje się spadających noży, bo potniesz sobie łapę, a i tak zostaniesz z blizną i bolącą łapą bez hajsu. Natomiast na krypto te cykle często zawracają i się powtarzają. Dobra, nie wtrącaj mi się z reklamami, bo ja teraz ludziom tu tłumaczę. I teraz idealnym przykładem na to oprócz Bitcoina jest BNB. Ja sobie BNB specjalnie przełączę na wykres dzienny, może tygodniowy nawet. Tak, na tygodniówce. Jak ktoś będzie chciał, to może sobie przełączyć BNB na wykres dzienny i wtedy to będzie mega, ultra dobrze wyglądało. Ale zobaczcie, co się działo z BNB. Zobaczcie.
BNB sobie rosło, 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 spadło. Później znowu rosło, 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 rosło. BUM! Ktoś tu kupił, słuchajcie, za 23 dolce. <laughs> Czajcie? Za 23 dolce ktoś kupił BNB. Ono spadło do 7. Wiecie, jakie oni mieli? Galoty przepełnione. Galoty mieli pełne. Pełne gacie. Pełne gacie po tacie mieli. Pieluchy wymieniali. Zobaczcie. Ktoś tu kupił i był klops. Ci, którzy uśredniali, nie musieli czekać aż do przykładowo 13 maja 2019, czyli nie musieli czekać roku, żeby wyjść na profit. Oni byli na proficie wcześniej, bo uśredniali tą stratną kasę, która nie dość, że spadła raz do tam 7 czy 8, to ona później jeszcze dobiła w ogóle gwoździa do trumny na 4 dolce. Ale zobaczcie, co się wydarzyło później. Bum! 42. Ha, teraz to już BNB, to panie, będzie rosło, będzie rosło, jak rzemiosło. Sytuacja się powtórzyła. Bum! Spadek i plecaki. Plecaki z kasą. Nie ma kasy, nie ma kasy, nie ma kasy i są stare adidasy, bo na nowe nie ma hajsu. Trudno. Znowu ci, którzy uśredniali, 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 to już byli na zero przykładowo, rozumiecie? A ci, którzy nie uśredniali, bo nie mieli na to hajsu, czekali aż dotąd, dotąd i dopiero tutaj. To jest ta różnica. I BNB sobie tak robiło, robiło, robiło. Robiło sobie to później, robiło, no tu to w ogóle było łupu tupu, ja pamiętam, bo akurat <laughs> byłem w BNB, ale kupiłem je w ogóle z innych powodów, po prostu chciałem je mieć, żeby z nich obniżać prowizję na Binance, później dokupiłem i dało mi dużo BNB. Natomiast zobaczcie, BNB, ostatni hyping. Boom, to the moon, tu powstała nowa banda milionerów. Chlip, chlip. Rozumiecie? Ale zobaczcie, co się dzieje w tym tygodniu. Oni zyskali nowe życie. Oni dopiero będą na zero. Ci, którzy kupili na wierzchołku. Ale ci, którzy uśredniali, tam, tararam, tam, tam, już tutaj złapali zyski. Dlatego, jakie są wnioski? Strategia uśredniania ceny, czyli DCA, czyli dollar cost, poprosimy znowu turbo robota, żeby nam powiedział dollar cost co?
Averaging.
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 Averaging. Dobra, bo jesteś przemądrzała. To ci, którzy skorzystali, wcześniej byli na proficie. Natomiast pamiętajcie, jest to też ryzykowna strategia. Ma wielu przeciwników, którzy właśnie mówią o tych spadających nożach, których się nie kupuje, bo nigdy nie wiemy, gdzie cena się zatrzyma. Może spadać i spadać i spadać i pytanie, czy wy wytrzymacie tą presję, tak? Natomiast jeżeli cykle się zataczają, tak jak pokazałem Wam na przypadku BNB, tak samo możecie sobie na przypadku Bitcoina zobaczyć i tak dalej. Jest to wówczas dobre rozwiązanie, a na krypto dzieje się tak bardzo często. Żebym nie był gołosłowny, pokażę Wam monetę, która oczywiście ci, którzy kupili ją na samej górze, No mają lipę nadal, ale ci, którzy kupili to troszkę później niż ten taki totalny hype po wejściu na Binance, jest to takie coś jak SLP. Nie pytajcie mnie, bo to jest taka nisza kolejna, gdzie ja nie lubię czegoś takiego kupować. Natomiast tutaj, tu już się przyłączymy na wykres dzienny, żebyście mogli to zobaczyć, o czym ja mówię. Byli sobie ludzie, którzy kupili sobie to gdzieś tu. No i oni naprawdę mają lipę, bo żeby się uśrednić tak głęboko, chociaż w sumie mieli tyle czasu, że i są w stanie z tą cenę wygładzić tą średnią wejścia. Natomiast ci, którzy załóżmy, nie wchodzili aż takim hardcorem, tylko weszli troszkę niżej, bo już cena poleciała, tu był pierwszy sygnał taki, że coś może się wydarzyć dobrego. Bum! I no i dobra, kupili, nie zrealizowali zysków, odbiliśmy się od średniej, spadliśmy. I teraz ci, którzy regularnie uśredniali tą cenę, zobaczcie, nie tak dawno był wypompowany hajs na aż poziom plus minus 14 centów. To było bodajże z 6. Czyli tu było ponad 100% zysku na tym ruchu. Natomiast ci, którzy uśredniali kapustę, nie mieli 100% zysku, ale być może wyszli na zero albo plus kilka procent. Jeżeli mamy taki układ ceny, range bardzo mocny, wypompowanie ceny i z powrotem, to znaczy, że ten rynek nie ma takiej mocy przerobowej, bo gdyby ten rynek miał moc, to po tym range'u, gdzie naładowała się energia, byłby boom, retest, boom. Tak działa silnie doładowana moneta, albo jakieś aktywo, albo cokolwiek, co po takiej długiej konsolidacji może pokazać pazur. Tu był pazurek i zobaczcie, trzecia czerwona świeca na dniówce. Nie wiem. Kibicuję tym, którzy mają, bo wiem, że niektórzy mają. Dlatego reasumując, to, czyli stablecoiny, czyli USDT, czyli na przykład na Binance jest to BUSD, musicie mieć. BUSD, o, tak brzmi w ogóle już English language. Ok, to musicie mieć. Jeżeli chodzi o zastosowanie tego, to tak jak Wam powiedziałem, możecie wykorzystywać je na dobre wejścia w miejscach, gdzie, tak jak ostatnio na Bitcoinie albo Ethereum, warto wejść, lub uśredniać stratne pozycje. Wtedy nie musicie dokładać swoich środków, wykorzystujecie te, które macie w USDT. Ok? Mamy otwarte trzy pozycje, jedna jest zyskowna, boom, zrzucamy hajs. Oprócz tego, który mamy, wykorzystamy ten, który zarobił na trzeciej pozycji, żeby uśrednić drugą pozycję albo uśrednić pierwszą pozycję, w zależności, która z nich wygeneruje nam większe straty. Tak to wygląda w skrócie. Słuchajcie, słowo na niedzielę kończymy. Wszystkiego dobrego. Jeszcze raz Was chciałbym, inaczej, chciałbym Wam podziękować za to, że jesteście, oglądacie, komentujecie i w ogóle dzięki, strzała i pozdro od Michała.